Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. E, to już przedostatni wpis w ramach Weny w obiegu, przynajmniej tej edycji. E, tym razem miałam jakiś tam pomysł na wpis, ale wszystko, co miało pójść nie tak, poszło <laughs> właśnie nie tak. Chyba zaczynam mieć w tym wprawę, albo jakiś fatum nade mną wisi. E, no nie wiem, no w każdym razie to, co widzicie, to zaczęłam sobie od kolorowania skrzydełek, które zamierzam użyć z, w moim wpisie z tą postacią z książki Maremi Small Art. <clears throat> Skrzydełka były zbyt żółte, więc postanowiłam dodać im trochę różu, zważywszy, że na postaci, postać ma taką chustę, szal w kolorze, powiedzmy, różowym vintage. I tak stwierdziłam, że w sumie to tych kolorów mogę użyć do mojego wpisu. Postanowiłam wykorzystać róże i brązy. Róże raczej takie bardziej, powiedzmy, koralowe. Wykorzystuję Saltwater Taffy i Vintage Rose, nie, Tattered Rose. W każdym razie, tak jak mówiłam, wszystko, co miało pójść nie tak, poszło nie tak. W czasie, kiedy suszyłam tą gazę, kilka razy mi wyfrunęła z kubka <laughs> i musiałam ją ganiać po całej pracowni. Natomiast tutaj tak mocno się skupiłam na tym, żeby, żeby wykorzystać te kolory, że zapomniałam, całkiem zapomniałam, że chciałam wykonać najpierw embossing w tle, żeby, żeby ta plama akwarelowa tak fajnie teksturowo się rozlała. Owszem, nie powiem, bo wyszła mi bardzo, bardzo fajnie, jestem bardzo z niej zadowolona i po prostu świeci się mega. To dzięki dodaniu to, co teraz robię, właśnie shimmer. <clears throat> Tutaj akurat jestem bardzo ukontentowana tym, co mi wyszło. Niemniej jednak hmm, e, zapomniałam zrealizacji, zrealizować swój plan i e, przez to jakby reszta już moich działań e, była taka, wiecie, bardziej chaotyczna, bo nie mogłam się ogarnąć, wiedząc, że zapomniałam czegoś, tak? No ale okej, pomijam to, że, że yy, Powstały pewne niedociągnięcia. Y, ogólnie wpis wyszedł bardzo fajny, bardzo jestem zadowolona, chociaż nie jest kompletnie w moich kolorach. Niemniej jednak efekt, który uzyskałam, bardzo mi się e, podoba. E, tutaj jeszcze dochlapywałam sobie ciemniejszych e, kleksików e, z użyciem shimmera w kolorze Vintage Photo. No i okej. E, Cóż, bierzemy się za zdobienie tła. Pomyślałam sobie, że skoro zapomniałam o embossingu, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dodać go na wierzch, tak? Będzie to wyglądać nieco inaczej. Użyję zupełnie innego koloru pudru niż planowałam, ale zrealizuję chociaż mm, minimalną część mojego planu. Jak to mówią, wilk syty i owca cała. <laughs> Okej. Tutaj będzie trochę embossingu. Nie mam w swoich zasobach, chociaż szuflada pełna, pudru do embossingu w kolorze właśnie takiej złamanego różu, więc postanowiłam użyć przeźroczystego. Oryginalnie miał tutaj być kolor biały, ale miał być przed nałożeniem kleksa. No, wracam do tego znowu, ale po prostu siedzi mi to w głowie. Jak widzieliście, rozsypałam sobie puder. <laughs> Um, tradycyjnie, co mogło pójść nie tak, na pewno poszło. <clears throat> Zauważyłam, że całkiem fajny efekt jest, kiedy nakłada się puder transparentny na, na pokolorowane już tło, bo daje to taki jakby efekt przyciemnienia. I w momencie, kiedy to zauważyłam, to stwierdziłam, że w sumie mogłam wcześniej dodać chociaż drobne wzorki w tło, wzorki stemplowane. No ale wiadomo, to był efekt testu. Później można wykorzystać to, co przyszło do głowy <clears throat> w jakimś innym projekcie. Tutaj nie bardzo mi się podobały te dwa, dwa zacieki, które powstały podczas suszenia, więc postanowiłam je trochę zagłuszyć <clears throat> nastemplowanym embossingiem.
Jak widzicie, embossing zrobiłam na y, tym transparentnym, y, kolor biały i biały wtopił się w ten transparentny tak, że zostały, powiedzmy, wygląda to jak y, po nałożeniu pasty crackle, czyli takie zrobiły się drobne spękania, ale spękania nie z wyrytymi przerwami, tylko po prostu tak się rozpłynął puder, który się topił. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dodała chociaż kilku odbitek stemplowych sauté, czyli bez embossingu. Jakoś tak lubię w moich tłach takie bałaganiarskie, nie do końca dokładne, odbite stemple, odbitki stemplowe. <clears throat> Ciekawa jestem, czy macie w swoim typie tworzenia jakieś coś, co, co musicie użyć, bo inaczej dostajecie tak zwanego O C D. U mnie to jest właśnie to, że, że, że tło musi być bałaganiarskie. Nawet jeżeli, tak jak widzicie, wykonuję je w małym obszarze, to i tak no, musi być naćkane. <laughs> Tak już mam, tak lubię i tak tworzę. To, co robię teraz, to jest rzecz, o której zapomniałam przed, przed zrobieniem embossingu. Dlatego mówiłam, że to, co mogło się pójść nie tak w tym wpisie, na pewno poszło, bo tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które miałam w planie, ale zapominałam o tym, rozdzielając kolejność, rozkładając kolejność. No, niemniej jednak też wyszło nieźle, więc, więc okej, jestem zadowolona z efektu, jaki, jaki mam. Um, stwierdziłam, że ta gaza zbyt mocno przytłoczy wpis, to znaczy przyciemni, więc postanowiłam dodać jeszcze coś błyszczącego. Po ym, tworzeniu ym, jednego z moich junk journali, który jeszcze nie został opublikowany, został mi skrawek takiego różowej takiej siateczki z folią błyszczącą i stwierdziłam, że to będzie coś idealnego, bo zarazem połączy kolor jednych stemplowań z tła, które okazały się być zbyt zimne do wpisu, a zarazem da właśnie więcej błysku w tle. Czasem potrzebne jest takie przełamanie. Tym razem <laughs> przypomniałam sobie, zanim zaczęłam wszystko przyklejać, że chciałam zrobić jeszcze tuszowania. Zatem wzięłam szablon I zaczęłam dodawać zaplanowane wcześniej tuszowania, <clears throat> żeby, żeby jakby uzupełnić moją koncepcję, to co miałam w planie, zanim zasiadłam do tworzenia. To była chyba jedyna rzecz, która, <laughs> o której pamiętałam, właśnie tak, żeby, żeby sobie nie napsuć. Stwierdziłam, że ten zimny różowy jest może trochę za zimny, więc dodam nieco spritza, ale spritz, no jak wiadomo, jest to medium wodne, nie bardzo na folii chciał się trzymać, więc postanowiłam, że okej, tyle ile zostanie, tyle zostanie, reszta trudno, gdzieś tam się wchłonie, w palce, w ręce, w cokolwiek. Przyklejam i dociskam. Wykorzystałam pędzelek, <clears throat> żeby nie zebrać jak najwięcej tej mgiełki. Niemniej jednak nie przemyślałam i położyłam bloczek <laughs> do dociśnięcia postaci i bloczek zdjął większość tego spritza. Ale cóż, co, co mogło pójść nie tak, <laughs> prawda? Okej. To już w zasadzie koniec mojego tworzenia. Ciekawa jestem, czy Wy też miewacie takie dni, że wszystko Wam idzie pod górkę i jakby wszechświat staje przeciwko Wam, jak sobie radzicie z takimi dniami albo z takim tworzeniem. Ja myślę, poradziłam sobie całkiem sprawnie, <laughs> skromnie powiedziawszy. Jestem bardzo zadowolona z tego wpisu. Dodaję jeszcze obramówkę cieniowania. W sumie tak, żeby po prostu wykończyć mój wpis. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi bardzo. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, pa!